Wschodnia bagnista część kontynentu, miasto Venore, jedno z najbardziej bogatych i luksusowych miast w Tibii. Dzięki monopolizacji handlu z elfami i krasnoludami, importu miasta z Darashi oraz drewna z Edron. Jedyne miasto w Tibii, które ma wyłączność na hazard. Odwiedź tawernę Hard Rock i zaryzykuj swojego szczęścia. Olbrzymie hale targowe, zamożne domy i promocje u sklepikarzy na pewno przyciągną niejedną osobę do odwiedzenia tego miasta. Hugo, Kelvin, coś wam to mówi? W mieście można usłyszeć pewien cytat. Jeśli jesteś bogaty, to żyjesz jak król. Jeśli jesteś biedny, to masz szczęście, że ktokolwiek na ciebie tutaj spojrzał. Witajcie w Venore. Yo, ja jestem RafczesTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś kolejny odcineczek serii Tibijskie Miasta. Dziś prosto ze statku w mieście Venore oprowadzę was po tym mieście. Zobaczycie, gdzie co można znaleźć, czyli kontynuacja z serii. Z racji tego, że ostatni odcinek naprawdę fajnie się przyjął, odcinek o Yalahar, bardzo dużo łapek w górę i wyświetleń, także zaczynamy kolejny odcinek. Jesteśmy na statku w mieście Venore, czyli mamy zwykłego, zwyczajnego kapitana, tego oto pana. Na pewno nie muszę was przedstawiać, jeśli chcecie popłynąć gdzieś dalej, to z nim sobie pogadajcie. Zwykły, zwyczajny guide, czyli jak w każdym mieście. Schodząc na dół, jeśli chcecie stanąć się mieszkańcem miasta, wchodzicie w ten teleport i w sumie tak jak ta oto pani wbiła w teleport i w taki krótki sposób stała się mieszkanką tego miasta. Na dole mamy również biznes, biznesmena, jeśli chcecie sobie z nim pogawędzić, śmiało możecie sobie z nim popisać. Wychodząc do góry, jeśli kiedyś będziecie robić sobie quest na scyzoryk, to na pewno z tym panem będziecie musieli porozmawiać. Jeszcze obok statku mamy jeden statek handlowy, który przewozi towary. Nic tutaj specjalnego nie znajdziecie. Jeśli chcielibyście zrobić sobie jakiegoś klimatycznego S S A zrzut ekranu, to na pewno tutaj coś fajnego będziecie mogli wykombinować, ale nic specjalnego tutaj akurat nie znajdziecie. Jak wyjdziemy z miasta, od razu w oczy na pewno nam się wrzucą właśnie te prestiżowe domki z tego oto miasta. Spójrzcie, biedy tutaj nie ma, biedy tutaj nie ma. Naprawdę fajnie jest tutaj wszystko udekorowane, wykonane. Także jeśli ktoś by chciał zaszaleć, no to na pewno jak tutaj kupi sobie domek, no to poczuje ulgę w kieszeni. Także jesteśmy już na środku tego miasta. U góry mamy portale, a na dole świątynia oraz kapłana, daily oraz maszynę do imbuingu. Jeszcze cofniemy się na chwilę do góry, pokażę wam zachodnią bramę, jak wyjść. Wiadomo, ci, którzy już tam biegali sobie na Amazonki, lecieli na yy, fortecę orków lub wykonywali Black Knight Questa, to na pewno przebiegali tędy, ale dla tych, którzy jeszcze tędy nie szli, no to możecie tędy wyjść sobie z miasta, wychodząc na te właśnie miejsca, o których wspominałem wcześniej. Jeśli oczywiście gracie na serwerach P V P i wiecie, że tutaj czyha na was jakiś gracz, jakiś trap, to śmiało możecie ominąć tego trapa, przechodząc dołem. Następnie wychodzicie tędy, pach, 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 tędy i lecicie do stoczni. Takim małym myczkiem, wiadomo, większość ludzi zna ten skrócik, ale niekoniecznie każdy, także możecie tak ominąć jakiegoś swojego przeciwnika, który będzie wam chciał uprzykrzyć życie. Tutaj mamy zwykłą, zwyczajną, pustą stocznię, gdzie tam się produkuje jakiś tam statek, ale nic specjalnego tutaj akurat nie znajdziemy. Idziemy teraz sobie na południe. Zejście, nic na dole nie ma. Idziemy sobie teraz do pierwszej hali targowej. Możemy znaleźć tutaj instrumenty, naczynia, narzędzia, plus elementy do ekwipunku. Przykładowo, jak będziecie lecieć na Poi Questa, to u tej oto pani możecie kupić fialkę z olejem. Taki mały tip, bo niektórzy szukają godzinami, gdzie można olej kupić, także u tej oto pani po prawej stronie możecie kupić olej, u góry właściciel tej oto hali kupców. No i oczywiście bardzo ładnie wykonane, wykonane budowle. Na koniec filmu również pokażę Wam, jak Venore się zmieniło z biegiem lat, bo kiedyś nie było ono tak ładne dla oka. Było ładne, ale było takie zwyczajne, a z którymś tam update'em po prostu zmienił się kolor ścian i wszystko tak wygląda jeszcze lepiej. Także przechodzimy na dół. Południowo-zachodnia brama, kolejna brama, kolejne wyjście. Jak będziecie lecieć, nie wiem, do THAIS, Napoja i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj mamy panią, gdzie możemy wynająć sobie konia, czyli wierzchowca. Nie musicie mieć płatnego konta, jeśli chcecie sobie wynająć tego wierzchowca lub jeśli chcecie zrobić transport do THAIS. Tutaj mamy Otokara, u którego na pewno będziecie wy-, wymieniać Medicine Poucha na bagi, jeśli będziecie chcieli zrobić jakiś tam opening. A pamiętajcie, z tego openingu wlatuje sałata, również bardzo ładny e, mount. Slow Drag. Biegniemy dalej, na dole Guild House, to tylko akurat nie muszę wam pokazywać e, po mieście. Latają sobie gołębie, również można je pozabijać, kilka sztuk, żeby mieć e, kilka punktów do bestiary, plus do tego czasem po mieście biegają Fever Citizeny. Uważajcie na ósmych levelach, bo potrafią naprawdę zrobić niemałe kuku. Na pewno Tych citizenów warto bić, jeśli zbieracie sobie skórki do addonu i outfitu, ale o tym akurat będzie osobny odcineczek. Wchodzimy do kolejnej hali kupców. Tutaj możecie kupywać, sprzedawać uzbrojenie, bronie oraz przedmioty z dystansu. I u góry klasycznie właściciel sklepu. Podejdziemy sobie teraz do hali kupców, gdzie możemy kupić, sprzedać jakieś kostiumy, przebrania, zależnie od eventu, oraz naładować swoje softbootsy, jeśli mamy rozładowane u Aldo. Sobie naładujemy na pewno softbootsy. Tutaj kupimy jakieś przebrania, poduszeczki. U góry jak będziemy wykonywać Nobleman Quest lub jakieś inne zadania, na pewno z Hugosem lub u Irminy, ewentualnie u Calvina na pewno będzie rozmawiać. Akurat te nazwy są zaciągnięte również z marek odzieżowych z realnego życia, jeśli ktoś by nie zauważył. Lecimy do kolejnej hali kupców. W tym oto miejscu. Po drodze jeszcze ominęliśmy pana, wrócimy do niego. Kupimy sobie runki, czary, potiony. Także na pewno znajdziecie tutaj również coś dla siebie. I jeszcze po drodze ominęliśmy jeden sklepik mały. Aczkolwiek nie ma on wielkiego znaczenia, ale żeby później niektórzy lubią się przypierdzielać do małych rzeczy, także Ashmator kupi u niego wejzy oraz jakąś tam wazę inną. Także, także nic takiego wielkiego ani istotnego. Podbiegniemy sobie do kolejnego sklepu. Akurat nagrywamy o wczesnej porannej godzinie, także tutaj jest naprawdę bardzo mało ludzi biega. Sklep meblowy Allen, Julas, Borklas. Także widzicie sklep meblowy, kolejna hala kupców. Akurat mega spodobało mi się to określenie, hala kupców, super. <laughs> Także kolejna hala kupców, tutaj akurat owoce, warzywa, doniczki i te różne inne sprawy. Jeśli chcecie później sobie kiedyś tam dać jakiejś pięknej kobiecie w Tibii róże, to tutaj leżą, macie zafryty, nie musicie wydawać pieniędzy. I u góry klasycznie Talesia, tutaj akurat nie właścicielka, a opiekunka sklepu. Przebiegniemy sobie teraz, skoro już jesteśmy tutaj na prawą stronę, pokażę Wam pierwszy depozyt oraz osoby, u których możecie sprzedać lub kupić kosztowności. Tutaj macie bank i tak samo kosztowności możecie kupić, sprzedać. U góry jest Dogomir, siedzi po prostu w toalecie. I na dole mamy pierwszy mały depozyt.
Nic szczególnego. Na dole jakiś tam skarbiec. No i lecimy teraz do najważniejszego punktu, czyli do, przynajmniej dla mnie, głównego depozytu, gdzie spotkacie największej, najwięcej graczy. Plus do tego znajdziecie tam sklepikarzy, również e, karczmę Hard Rock. Podejdziemy tam na faście. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Przechodząc w innych miejscach. Tutaj macie... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. <laughs> Tutaj, ach. Tutaj kupicie sobie żywność, jedzonko. Schodzimy sobie teraz na dół. D O F, czyli poczta. Kupicie paczki, listy. Zejdziemy teraz dyskretnie na dół. Tutaj tak naprawdę biegając można się naprawdę pogubić, ale kwestia wprawy tak naprawdę. Pamiętajcie, że nie ma tutaj P Z-a, także na P V P śmiało możecie się tutaj klepać. No i na dole widzimy A Strange Follow, czyli pan od Postmana. Na pewno z nim będziemy rozmawiać, jeśli będziemy wykonywać Postman Questa. Maria, karczma, jedzenie, picie. Tutaj mamy, e, Zebrona. Jeśli pamięć mnie nie myli, to możecie u niego zagrać i pobawić się w hazard. Schodząc jeszcze niżej, bo możemy zejść jeszcze niżej, mamy tutaj również jeszcze jednego sklepikarza. Tutaj, u którego możemy kupić piciu. Jeszcze schodząc na dół, e, mamy Asraka, lider gildii paladynów, czyli jesteś, jeśli jesteście paladyniarzami, to śmiało możecie kupić czary, statuetki do offline treningu. Na pewno pamiętajcie o tym miejscu i kiedy macie paca, to na pewno z każdym dniem, kiedy chcecie wyjść z gry, zostawcie tutaj swoją postać. No i kochani, to by było chyba na tyle. Oprowadziłem was, pokazałem najpotrzebniejsze, najważniejsze rzeczy w tym oto mieście. Oczywiście, jeśli chcielibyście sami od siebie jeszcze coś dodać, no to śmiało napiszcie w komentarzu, czy o czym zapomniałem, o czym istotnym zapomniałem. Mam nadzieję, że nie zapomniałem o niczym, bo szczerze nie lubię robić odcinków, gdzie sto procent wszystkiego nie dopowiedziałem. Akurat wokół miasta was nie będę oprowadzał, bo nie ma sensu, to są odcinki typowo z oprowadzania po mieście. Także kochani, ja dziękuję za uwagę. Jeśli jesteście nowi, zostawcie suba. Dziękuję bardzo, wiele to dla mnie znaczy, a to nic nie kosztuje tak naprawdę dla was. No i ocencie ten film łapką w górę czy w dół, jeśli wam się podobało czy nie. Także kochani, ja życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć, yo!